Dzień dobry, dobry wieczór, gdziekolwiek i kiedykolwiek zechcielibyście mnie słuchać. Przed niebieskim mikrofonem każdego ze swoich słuchaczy z osobna wita Piotr Wiktor Lorkowski, redaktor pierwszego polskiego podcastu o poezji Nadmorze. Dzisiaj kilka słów o zbiorze Franciszka Lime Garderoba cieni, wydanym w zeszłym roku nakładem szczecińskiej Formy. Teraz odezwą się nasze niezawodne bałtyckie, nadbałtyckie mewy, a potem ruszamy dalej. Franciszka Lime, rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, poznałem wpierw jako recenzenta, autora zbioru bardzo celnych szkiców krytycznych Formy odbioru, poetyckie przekazy ze Szczecina i Bezrzecza. I oczywiście ten tytuł wskazuje na jego związki z wydawnictwem kierowanym przez Annę i Pawła Nowakowskich. Jako krytyk, jako interpretator, jako czytelnik sprawdził się Lime znakomicie. A jak sprawdza się jako poeta? Można powiedzieć, że ponuro, i nie mam tu na myśli artystycznego poziomu tych wierszy, ale podejmowany przez niego w Garderobie cieni temat naszego widziadlanego bycia w cieniu i bycia cieniem. Poza krąg ciemności poezja ta nie wychodzi. Można wręcz powiedzieć, że niekiedy patrzy w sam rdzeń ciemności, który promieniuje złem i grozą. Jesteśmy tu świadkami rozpaczliwego tańca Czarnej Matki, to na samym początku, a potem już sami własnymi zmysłami doświadczamy tej nieomal materialnej, wiecznej nocy, co zubaża, więzi każdego z nas w osobnym mroku. Kiedy czyta się te wiersze, przychodzi na myśl trochę zapomniana już koncepcja pałubiczności, taka, jaką ją wyprowadził ze swojej powieści Karol Irzykowski. Notabene ta powieść była kiedyś zekranizowana pod tytułem Widziadło, bo przestrzeń tego tomu istotnie zamieszkują pałuby, istoty zniekształcone i bezkształtne, odziane w cień. Przyjrzyjmy się portretowi jednej z nich i tutaj cały wiersz. Posłuchajcie.
Kobieta płacze. Zimno jej, ma mokre stopy, co krok wpada w kałużę, ciężar wody w butach sprawia, że wlecze za sobą ręce niczym kukiełka. Jej włosy pachniały chlebem, mokra ziemia przesypywała się przez palce, czuła jej zimną prawdę. I tyle ten wiersz, tyle ten portret. Owe widziadła miały kiedyś swoje życiorysy, swoją pamięć, którą wygasza dotknięcie zła, a właściwie nazwanego nieomal po imieniu złego złego przez duże Z trzymającego w mocy cały ten świat, i ten zły każe poddawać w wątpliwość sens każdego wypowiedzianego słowa, nawet tego najbardziej tkliwego jak wyznanie miłości. Ciało, cielesność przedstawia się tutaj jako struktura taka pozbawiona naturalnego piękna. Cierpienie wniknęło w każdą tkankę ciała, w każdy gest, w każde spojrzenie i kiedy wejdziemy już na dobre w tę przestrzeń, owo piekło lokalizuje się już dość dokładnie na oddziale psychiatrycznym, gdzie, jak pisze poeta, i tu znowu cytat, niewygrana nuta w końcu się mści na osobie blisko z tobą, niewygodna pozycja dla ręki głaszczącej włosy zjeżdżające w dół. Przyznacie, że co najmniej w pierwszym kontakcie to jest zbiór pesymistyczny, że to są wiersze niekoniecznie nadające się do czytania w ciemną styczniową noc, ale czytać je warto nie tylko dlatego, że swoje widzenia, swoje pocztówki z domu obłąkanych poeta umie zamknąć w granicach ogromnie sugestywnych obrazów, a do różnych odcieni czerni doda jeszcze smugę pszczelej żółci, która tutaj kojarzy się z bólem. Choć w rzeczy samej od początku do końca niby w soczewce skupiają się w tym szczupłym zbiorku najbardziej mroczne lęki, najbardziej niepokojące intuicje. Ale może ktoś znajdzie odwagę, aby się z nimi zmierzyć.
Dziękuję wszystkim, którzy zechcieli poświęcić tym przemyśleniom choć chwilę uwagi. Zapraszam do wysłuchania archiwalnych i aktualnych odcinków Nadmorza. Zapraszam wszystkich do kolejnych spotkań z wierszem i wokoło wierszy. Jeśli podoba wam się ten odcinek, powiedzcie proszę o moim kanale każdemu, kogo poezja interesuje. Zapraszam do współpracy autorów i wydawców. Zapraszam do zasubskrybowania podcastu, bo niebawem w kolejnych odcinkach nowe tematy, nowe nazwiska i nowe głosy. Nadmorze jest bowiem całkowicie wolnym medium poetyckim, zależnym tylko od swoich słuchaczy, o czym w naszych rozchwianych czasach wypada przypomnieć nie tylko dla porządku. Zatem do usłyszenia niebawem. Z Sopotu, z nad polskiego morza, ze środka półmrocznego północnego stycznia mówił do was Piotr Wiktor Lorkowski. Niech sprzyja wam muza.